Jedziemy po odbiór mojego auta, bo wprawdzie nie zostało jeszcze zrobione tak, jakbym chciał i tak, jak sobie zażyczył tego, nazwę to w tym przypadku tuner. Więc jedziemy, sprawdzimy, jak zostało to zrobione, aczkolwiek dostałem informację, że jeszcze nie zostało do końca, ale mam się przejechać i zobaczyć. Martyna, chciałaś zadać mi pytanie. Jakie to jest pytanie?
Nie, nie.
Proszę, proszę, powiedz to wszystkim.
<laughs>
Jakie to jest pytanie? Zadaj wszystkim, jakie to jest pytanie.
Nie, nie powiem. Ja już się popłakałam.
Martyna 2 sekundy temu powiedziała, znaczy zapytała się mnie, czy dieslem się dokręca. Nie, kochanie, dieslem się nie dokręca. Wysokoobrotowym silnikiem, który na przykład jest w starszej generacji BMW.
Prosto.
Tak, prosto. Dokręca się. Ja kiedyś miałem takie rajdowe M3 E30, zresztą możecie spojrzeć, zerknąć, włączyć, włączyć na moim kanale. Ja! Nie zatankowałaś? To my nie dojedziemy!
Dopiero się zaczęła rezerwa.
Dieslem się nie dokręca, dokręca się za to wysokoobrotowym silnikiem. Dobrym przykładem tego, mojego dokręcenia, powiedzmy, albo żebyście mogli sobie zerknąć, gdzie się dokręca, jakim autem i jakim silnikiem, to wejdźcie sobie na kanał YouTube, wpiszcie Felixiada, grupa rajdowa Felix, BMW M3 E30 i tam auto, którym wtedy miałem przyjemność startować, kręciło się do prawie 8200, 8300. Prosto. I wtedy można było powiedzieć: Paweł, nie dokręcasz. Zrobię teraz taką dźwiękonaśladowczą, że tak powiem, dźwiękonaśladowczy element, który może to w jakiś sposób wam zobrazuje, czyli ting, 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 dum, dum, dum. Tak to właśnie miało wyglądać. Skręć w prawo. Więc kochanie, diesel tak nie idzie, więc diesla nie dokręcasz. Dokręcasz tylko i wyłącznie silniki wysokoobrotowe. Dzień dobry, jest tu ktoś?
Słuchajcie, jestem pod mega wrażeniem. <laughs> Musicie posłuchać tego sami, no po prostu petarda, nie? Słuchajcie, odebrałem samochód, jest zestrojony na 505 koni, jest założony wydech. Próba generalna, nie? Czekajcie, bo... Gotowy? O! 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 O ciebie! O ciebie! Muszę załączyć kontrolę trakcji, bo nie panuję nad autem. Wow! <laughs> Niesamowicie, słuchajcie, niesamowicie. To po prostu jest jakaś furia, nie samochód. A to jest tylko 505 koni. To dopiero będziemy pracować nad tym, żeby było 550, takie bezpieczne. <laughs> Ja cię, ale wydech, słuchajcie, ale pracuję. <laughs> Nie mogę, nie mogę. <laughs> Ale wyje! O! Dobra.
Słuchajcie, zatrzymałem się, bo muszę trochę ochłonąć. Stoję jak głupek na stacji CPN-u. Znaczy, wróć, na stacji paliw. I nie mogę się nadziwić. I patrzę się jak głupi na te wydechy. I już chyba pół zbiornika wyjeździłem. Pewnie znając życie, za chwilę skończy się paliwo i będę musiał wracać do domu. Lub znowu zatankować i znowu jeździć. Nie wiem, co w tym jest, że facet jak zamontuje kawałek tłumika, który lepiej, głośniej pracuje, zmodyfikuje trochę auto, które no zdecydowanie i tak jest szybkie, to jeszcze szybsze jest i ma taką radochę. Nie wiem, co w nas jest. Czy u was też tak jest? Albo jest tak, jak że na przykład umyjecie samochód, poświęcicie na przykład trochę czasu w niedzielę czy w sobotę, umyjecie, wyjedziecie wieczorem na miasto i tak nadam szyku, dwa konie więcej. No ale że wiesz, dwa konie, 20 koni więcej, nie? Po tym umyciu. Dobra. Wracam, idę, pojeżdżę jeszcze.